Mamy taki zwyczaj już od wielu, wielu lat, że sobota to jest taki nasz dobry dzień na otwieranie lodziarni. A jeśli nie sobota, to przynajmniej środa. Ale w tamtym czasie akurat tak się zdarzyło, że otwieraliśmy, co sobotę otwieraliśmy lodziarnię i był taki kwiecień, było pięć weekendów i my w każdy weekend otwieraliśmy lodziarnię w Warszawie. No to było naprawdę, naprawdę bardzo trudne, bo mąż mówi, no bardzo proszę, przyprowadź mi kierownika sklepu. A ja pytałam właściwie skąd w ciągu tygodnia i jak to zrobić. Także to rzeczywiście było trudne. No podobnie jak w Arkadii. My codziennie przyjmowaliśmy dziesięć osób więcej i okazywało się, że jeszcze te dziesięć osób jest za mało. Następnego dnia znowu dziesięć osób przyjęliśmy do pracy. Jeszcze nie wypełniliśmy wszystkich luk. Także nawet sobie nie zdawaliśmy sprawy, jak to jest olbrzymi organizm, ta, ta Arkadia, jak wiele osób musi pracować, bo to była też praca siedem dni w tygodniu, od godziny zaczyna się praca, czasami nawet w nocy czesało się lody, więc to właściwie była praca przez dwadzieścia cztery godziny i tych pracowników było potrzeba naprawdę bardzo wielu.
Ja muszę dodać, że pamiętam taki moment, że przychodzę do domu, żona zapłakana, mówię, co się stało? Bo ja już nie mam siły, nie wiem, co mam zrobić. W sobotę mamy otwarcia, nie mam ludzi. Ja mówię, nie ma problemu. Na Korkowej stara lodziarnia, którą prowadzimy wiele lat. Mówię, wywiesimy kartkę, że z powodu awarii lodziarnia nieczynna i ci ludzie przejdą na tą nowo otwieraną.